Czym jest tablica aktywności w Bitrix24? Tablica aktywności pozwoli być Twoim pracownikom na bieżąco z wiadomościami i informacjami w Twojej firmie. Na samym początku chciałbym omówić elementy znajdujące się na tablicy aktywności, które również pojawiają się na innych podstronach. Jest to na przykład menu, które możemy w łatwy sposób konfigurować i zmieniać kolejność elementów w nim znajdujących się poprzez przesuwanie tych elementów. W górnej części strony znajduje się wyszukiwarka, dzięki której bez problemu i szybko możemy znaleźć informacje, dokumenty lub pracownika i podjąć dalsze działania. Wyświetlany jest również zegar, który rejestruje czas pracy oraz pokazuje oraz pomaga tworzyć raporty dzienne i pilnować planu. Bezpośrednio z tablicy aktywności mamy również dostęp do profilu pracownika. Profil pracownika to jego dane kontaktowe, dodatkowe informacje, informacje, których pracownik sam udzieli o sobie, zainteresowania, którymi pracownik się podzieli, a także wyrazy uznania, które przydzielą mu inni pracownicy. W profilu pracownika możemy również zrobić zdjęcie profilowe lub przesłać takie zdjęcie i stworzyć w ten sposób awatar. Bezpośrednio z profilu pracownika pracownik ma również dostęp do głównych bloków swojego Bitrix24, czyli do zadań, kalendarza, mojego dysku, tablicy aktywności, czasu pracy itd. Po prawej stronie tablicy aktywności znajduje się przycisk zaproszenia użytkowników na portal. Również znajdują się informacje o nadchodzących wydarzeniach, informacje o zadaniach, które są w toku, w których uczestniczymy, zlecimy, obserwujemy. Możemy do tych zadań przejść dzięki tym przyciskom oraz informacje o popularnych postach, które znajdują się obecnie na tablicy aktywności. Bezpośrednio z tablicy aktywności możemy również pobrać aplikację desktopową czy mobilną. Dzięki tablicy aktywności możemy wysyłać do użytkowników wiadomości, dodawać zadania, tworzyć wydarzenia, dodawać ankiety, dodawać pliki, odznaki, ogłoszenia, workflow. Jeśli chcemy wysłać wiadomość do użytkownika, możemy dodać temat wiadomości lub go ukryć tym oto przyciskiem. Ja na przykład dodam temat podsumowanie kwartału. Treść wiadomości będzie brzmieć: proszę o przygotowanie raportów. Do wiadomości możemy dołączyć pliki, dodać link, dodać wideo, nagrać wideo, oznaczyć osobę czy dodać jakiś tag, który tutaj możemy umieścić, na przykład raport. Możemy dodać tag. Oprócz tego możemy oznaczyć osobę, wybierając ją z listy. Możemy również zrobić to dzięki użyciu przycisku plus lub małpa i również taką osobę wybrać z listy lub wpisać ręcznie. Możemy wybrać osobę, do której taka wiadomość trafi, na której tablicy aktywności ta wiadomość się wyświetli. Mogą to być wszyscy pracownicy, może to być jakaś grupa konkretna lub dział lub konkretna osoba. Mamy również możliwość wysłania wiadomości do osoby spoza portalu, jeśli na przykład wskażemy adres e-mail tej osoby. Ja chcę, żeby moja wiadomość trafiła tylko do jednego z pracowników. Wystarczy nacisnąć przycisk Wyślij i dana osoba otrzyma od nas taką wiadomość wraz z tagiem i będzie mogła na nią zareagować poprzez kliknięcie, dzięki emotikonom takim jak lubię to, całus, uśmiechnij się i tak dalej. Może również skomentować wiadomość, możemy wiadomość przestać obserwować, możemy zobaczyć, kto wiadomość wyświetlił. Możemy również bezpośrednio z tablicy aktywności dodać zadanie. Na przykład wpiszemy również raport. Możemy tutaj dodać komentarz drugi kwartał. Do zadań również możemy dodawać zdjęcia, pliki, linki, listy kontrolne, czyli napiszemy sobie pierwszy miesiąc, drugi miesiąc i trzeci miesiąc.
Pracownicy w trakcie wykonywania zadania będą mogli odznaczać elementy, które już zostały wykonane. Możemy dodać osobę odpowiedzialną, dodać osobę, która utworzyła zadanie, dodać uczestników. Możemy również bezpośrednio do listy kontrolnej dodać osobę, która wykona konkretne zadanie. Na przykład, niech to będzie Jan Kowalski. I określić termin ostateczny, kiedy dany raport ma zostać złożony. I również wysyłamy to zadanie bezpośrednio z tablicy aktywności. Możemy dodać wydarzenie. Otwiera nam się pełny formularz tworzenia wydarzenia, w którym możemy określić datę wydarzenia, kalendarz osoby, w której dane wydarzenie ma zostać zapisane, cykliczność wydarzenia, lokalizację. Ja mam tutaj dwie sale konferencyjne, zieloną i czerwoną. Wybiorę zieloną. Możemy dodać uczestników spotkania. Poniżej pojawia się schemat, dzięki któremu możemy zobaczyć, czy dana osoba i miejsce są dostępne w momencie, gdy chcemy dane spotkanie przeprowadzić. Widzimy, że jedna z osób jest zajęta, więc nie będziemy mogli tutaj tego spotkania zaplanować. Musimy go przesunąć na kolejny dzień, jeśli jest taka możliwość. Możemy również dodać bezpośrednio z tablicy wiadomości inne informacje, takie jak opis. Tutaj również możemy załączyć pliki, inne elementy. Możemy ustawić przypomnienie o spotkaniu, określić kolor, określić, czy jesteśmy dostępni, zajęci, poza zasięgiem i określić rodzaj wydarzenia, czy jest to na przykład wydarzenie prywatne. Możemy również zmienić nazwę wydarzenia, niech to będzie zebranie i zapiszemy bezpośrednio z tablicy aktywności takie wydarzenie. Możemy również dodać ankiety. Schemat jest podobny jak w przypadku wysłania wiadomości. Możemy również określić osoby, które chcemy, aby otrzymywały takie wiadomości oraz dodać pytania, na które osoby będą odpowiadać. Możemy dołączyć plik. Wybieramy z dostępnych na naszym komputerze plików, czy też z chmury Bitrix24, z dysku Bitrix24 dokumenty i załączamy na tablicę aktywności. Możemy również tutaj dodać temat i określić osoby, które powinny ten plik otrzymać. Możemy również dodać odznakę Czyli w ten sposób możemy podziękować pracownikom za ich pracę, pogratulować jakiegoś osiągnięcia, czy po prostu pochwalić za pewne działania. Możemy wysłać taki oto palec do góry i niech to będzie podziękowanie za wykonaną pracę. Dziękuję za Twoje zaangażowanie. Możemy wybrać osoby, które chcemy, żeby otrzymały informację o tej odznace, a także dodać pracowników, którzy powinni taką odznakę dostać. Wybierzemy tylko jedną osobę, żeby ona widziała, że zauważyliśmy jej dokonania i również bezpośrednio z tablicy aktywności wysyłamy. Możemy również dodać ogłoszenie. Zasada jest taka sama jak w przypadku dodawania wiadomości. Możemy określić temat i treść ogłoszenia również tutaj wpisać i dodać odpowiednie elementy, które są nam potrzebne. W ogłoszeniu możemy określić, przez jaki czas powinno ono się wyświetlać na tablicy.